Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maja, witam w kolejnym filmie na moim kanale. To będzie film, gdzie będę otwierać zestaw Schleich. Oto taki. No, myślę, że będzie fajnie. W ogóle to jest bardzo ładny koń. Bardzo mi się podoba. No i rzeczy o nie wiecie, ale ja bardzo lubię westerny. Nie wiem, podoba mi się. Nie wiem dlaczego. Dobra, zacznijmy to już otwierać. W sumie ja zacznę. Niestety tego nie będzie. A szkoda, przed chwilą nagrywałam jeden, drugi, jeszcze, no wcześniejszy film, już możecie go zobaczyć na kanale. I było ciężko to otworzyć. Ale dobra, spróbuję. O, nożyczki mi się tu przydają. Gdzie ja teraz położyłam? Okej, tu. Teraz, czy tylko uda mi się to przeciąć? Boże, jak to dziwna taśma. Ej. Dobra. Okej. Patrzcie, coś w środku, saszetki. Dużo. Tylko. O, no, dużo saszetek. Dobrze, może zacznijmy od tej. O, i w tej jest sprzęt. Akurat. No, fajnie wygląda. Tak na pierwszy rzut oka. Spoko. Okej. Teraz otwieranko, otwieranko, otwieranko. Przydatne są te nożyczki. Uuu. Nie no, nie spodziewałam się, że będzie aż takie ładne. Piękne. Nie no. To jest też jak nic. Patrzcie, on ma takie wzorki. Bardzo ładne. Dobra, to folia. To teraz kolejna saszetka. Dobra, zamknę oczy i jakoś wylosuję. O, ja cię. Koń. Może to sobie zostawimy na koniec. A teraz przejdziemy do beczek. No. Te beczki są w ogóle w środku puste. Myślałam, że to... Słyszycie to? A.
Okej, no to... Nie, no spoko wyglądają. Takie beczki do omijania. No, fajne. Dobra, to ja odłożę. Okej, o tutaj, no i teraz... Jest za dużo zostało mi saszetek. No dobra, weźmy tam. Dobra, ta saszetka wygląda. No ma w środku przeszkody. Spróbuję powstawiać. Oczywiście. To już wyjmę. Ale wyciąga się, no. No to fajnie to wygląda. Może na filmie nie wygląda aż tak spoko, ale w życiu, wiecie, tak, nie w kamerze, to wygląda lepiej. Złane, czerwone, no. Drugi tak postawię. Dobra, no to chwilkę zabiorę te rzeczy. Wreszcie dziewczyna. Zapomniałam, jak ona się nazywa. To coś na H, ale nie pamiętam. Nie, no nie pamiętam. Napiszcie mi w komentarzach, proszę. No nie wiem, gdzie podziałam swój katalog, a tam miałam napisane. Okej. Ładnie wygląda. Też druga ta dziewczyna. Mam gdzieś jeszcze jedną. O. Tyle, że to jest w innym stroju. Patrzcie. No i tym tylko. Tyle, że mają inne bluzki. Co? Nie. No ta ma białe, a ta ma czerwone. Śmiesznie. Że tylko to inne, nie spodziewałam się. A tak to jest takie same. No dobra, no to przechodzimy do konia. No i później spróbuję złożyć ten zestaw. No nie, to w głowie zostało i nie zauważyłam. Dobra, to...
Chwilkę. O jacie. Nie no, piękne, piękne. To jest to piękne. Uuu, to w ogóle klacz. Nie spodziewałam się. Dobrze, to ja spróbuję złożyć ten zestaw. Okej, tak wygląda złożony zestaw. Starałam się, żeby wyglądało jak na pudełku, ale powiem wam, że był problem mały. Z założeniem tego to był po prostu taki problem. Ja nie wiedziałam, jak to zrobić. Namęczyłam się przy tym. Ciężkie to było. Ale złożony zestaw wygląda fajnie. <laughs> To poszło za daleko. No, wygląda spoko, więc ja już muszę się z wami żegnać. Pa!